Szczególnie dziś dziękuję za Waszą obecność, ponieważ w procesie konsultacji jesteście dla nas Państwo bardzo ważnym partnerem, bo to Wy przekazujecie nasze prośby, informacje o tym, że chcemy naradzić się z mieszkańcami, jak powinno wyglądać to bardzo wyjątkowe miejsce w Kielcach. Dolina Silnicy to zielony kręgosłup naszego miasta i to jedna z priorytetowych zielonych inwestycji. Wchodzimy w taki etap przedrealizacyjny. Oczywiście jego realizacja będzie uzależniona od wielu czynników, ale do tego etapu realizacji chcemy się bardzo solidnie przygotować i chcemy, żeby to się odbywało w bardzo szerokiej, konsultacyjnej formule. Jak Państwo już wiecie, kilka rzeczy udało nam się na tym etapie przygotowawczym dokonać. Po pierwsze, decyzją radnych w lipcu ten obszar, którym będziemy się w najbliższym czasie zajmować, zyskał statut parku miejskiego. Mamy nowy park miejski, Park Dolina Silnicy. I to jest dokładnie ten obszar, w którym, o którym w następnych miesiącach z mieszkańcami, z ekspertami chcemy szczegółowo rozmawiać. Udało nam się też zaprosić do takiego zespołu eksperckiego e, kilkoro mieszkańców Kielc z bardzo wielu dziedzin i z bardzo różnych obszarów, z którymi już odbyliśmy wstępne spotkanie na temat pewnych naszych wizji i potrzeb, ale ten zespół chcemy bardzo mocno angażować w taki cały proces rozmawiania o zagospodarowaniu tej przestrzeni. Bardzo się cieszę, że w tym zespole eksperckim zdecydowali się pracować specjaliści. Oczywiście z ramienia urzędu to są pan dyrektor Artur Hajdorowicz i Rafał Zamojski, ale też Sebastian Wróblewski, który jest architektem zieleni i pracuje w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Środowiska. Jest Arkadiusz Stawicki, który jest prezesem Stowarzyszenia Przyjazne Kielce, stowarzyszenia, które z Kielczanami rozmawia na wiele ważnych tematów. Jest środowisko architektów, jest pan Wojtek Gwizach z Kieleckiego Sarpu, jest pan Marcin Kamiński z Izby Okręgowej Architektów, są przyrodnicy, jest Łukasz Misiuna, przyrodnik, członek Stowarzyszenia Most, jest Tomasz Kurtek, który jest architektem krajobrazu, kielczaninem, kilka lat temu bardzo mocno zaangażowany w Park Czarnów i oczywiście pan Bartłomiej Piwowarski, który jest pełnomocnikiem pana prezydenta do spraw zieleni. Takie pierwsze refleksje, które w ramach naszych spotkań wniknęły, to pierwsza z nich, że na Dolinę Silnicy musimy patrzeć w sposób kompleksowy. Dolina Silnicy to nie tylko ten fragment, o którym będziemy w najbliższym czasie debatować, ale to bardzo duży obszar Kielc, który, który powinniśmy traktować łącznie. Pojawiały się takie wnioski, że nie powinniśmy na każdym z tych obszarów powielać tych samych funkcji, tylko budować taką szeroką propozycję. Drugi oczywiście bardzo ważny wniosek to to, że jest to obszar niezwykle cenny przyrodniczo, ale też bardzo ważny na, dla Kielczan pod względem rekreacji i wypoczynku.
I bardzo ważny element, na który się zdecydowaliśmy po sugestiach zespołu eksperckiego, głównie sugestiach płynących ze środowiska architektów, to, że po raz pierwszy w Kielcach podejmiemy próbę i zdecydujemy się na nowy model przygotowania koncepcji architektonicznej. Nie będzie to klasyczny konkurs architektoniczny, tylko to będzie konkurs w takiej formule flamandzkiej. To jest formuła, która pozwala nam na każdym etapie konsultacji zagospodarowania tego terenu rozmawiać z tymi, którzy te projekty będą szykować. W przyszłym roku taki konkurs w metodzie flamandzkiej chcemy ogłosić. Oczywiście on jest formułą wymagającą, formułą dłuższą, ale z praktyki kilku miast Polski, które to zrobiły już, przynosi zdecydowanie lepsze demokratyczne efekty. Szanowni Państwo, o tym, jakie są uwarunkowania tej przestrzeni, jakie mamy możliwości, jakie mamy ograniczenia, bardziej szczegółowo powie pan dyrektor Artur Hajdorowicz, a potem poproszę pana Rafała Zamojskiego, żeby przedstawił Państwu, jak ten najbliższy etap pierwszych konsultacji społecznych będzie wyglądał.
Na odcinku od Alei Dziewięciu Wieków Kielc do ulicy Jesionowej posiada powierzchnię piętnastu hektarów, to co mamy we władaniu gminy, i w całości, w stu procentach ta powierzchnia jest objęta formą ochrony przyrody, ochrony przyrody w postaci obszaru chronionego krajobrazu. To jest uchwała Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego z szeregiem, jak to w ochronie przyrody bywa, bardzo wielu prawnych ograniczeń. Przede wszystkim jest zakaz zmiany stosunków wodnych, zakaz wycinki drzew i krzewów, zakaz zmiany rzeźby terenu i najważniejsze, zakaz lokalizacji obiektów budowlanych w odległości stu metrów od linii brzegowej rzeki. Dodatkowo trzeba powiedzieć, tutaj za Państwem są odpowiednie plansze informacyjne wywieszone i dla mieszkańców, że jest to też w dużej części teren zalewowy zagrożony wystąpieniem wysokiej wody. Im bardziej jesteśmy na południe, im bardziej w kierunku Alei Dziewięciu Wieków Kielc, tym ten zasięg tego wylania jest większy. Także to są dwie główne determinanty, jeśli myślimy o docelowym zagospodarowaniu terenu. Na pewno wszyscy potwierdzą, że potrzebny jest dla tego parku, potrzebna jest spójna wizja, którą będziemy realizować przez lata, żeby to nie były jakieś akcyjne działania, bo to nigdy nie prowadzi do dobrego efektu. Na pewno wszyscy potakniemy głową, że potrzebne tu jest działania, które budują większą jakość też infrastruktury, nawierzchni, małej architektury, Ale przede wszystkim chcemy zbudować nową jakość klimatu tego parku, jakby podrasować ten naturalny, piękny krajobraz poprzez nasadzenia, poprzez odpowiednie kształtowanie tej zielonej tkanki, bo to nie tylko drzewa, nie tylko trawa, ale też krzewy, kwiaty. I też namawiam do takiego spojrzenia na tą przestrzeń, która ma niezwykle wysoki potencjał i on nie jest wykorzystany do końca. Zwracam uwagę na fakt, że park czy ogród, tutaj mówimy o takim naturalistycznym parku w stylu angielskim, to w każdej kulturze, w każdej filozofii i we wszystkich cywilizacjach, jakie istnieją od początku ludzkości, to, to była przestrzeń, która była symbolem czy namiastką innej przestrzeni, szczęśliwej przestrzeni, raju. No, w kulturze judeo-chrześcijańskiej to jest tak zwany Eden. Do tego dążymy, żeby tu stworzyć zielony raj, żeby się człowiek zupełnie inaczej poczuł e, niż w normalnej miejskiej przestrzeni. I myślę, że tutaj jest dla wszystkich branż dużo pracy e, i dużo rozmów, ale dążymy do właśnie podbicia tego krystalicznego piękna, które, które tworzy naturalna przyroda. Dziękuję.
Pani prezydent powiedziała, zależy nam na tym, żeby ten proces przebiegał modelowo i e, początkiem tego, mamy nadzieję, modelowego przebiegu jest ankieta. Ankieta, którą, która została przygotowana e, przez pracowników Urzędu Miasta po właśnie rozmowach z ekspertami, po analizie wszystkich wniosków, które, które z tego wynikały, również konsultacji z socjologami, by ona została już opublikowana dzisiaj rano na stronach IDEA Kielce i będzie tam czekała na, na wypełnienia do ostatniego dnia następnego miesiąca, czyli do końca października. I tutaj tak, z jednej strony oczywiście jest to preferowana, interaktywna metoda ankietowania elektronicznie, ale też pamiętamy o tym, że nie wszyscy z różnych powodów mogą, chcą w ten sposób uczestniczyć w konsultacjach. Dlatego też będą inne możliwości. Po pierwsze, seniorzy będą mogli wypełniać te ankiety przez cały ten czas w wersji papierowej we wszystkich klubach seniora i ich filiach. Będzie można również ściągnąć ankietę, wydrukować i dać komuś do wypełnienia i później wypełnioną złożyć no, na biurze podawczym Urzędu Miasta, czy, czy w jednej siedzibie, czy w drugiej. To jest jakby druga funkcja, ale będą też spotkania, będą punkty konsultacyjne, ponieważ miasto Kielce w tym tygodniu, znaczy w tym miesiącu Organizuje swoje wydarzenia w ramach ogólnoeuropejskiej, ogólnoeuropejskiego wydarzenia, czyli Europejskiego Dnia Zrównoważonego Transportu. Między innymi zaplanowane są dwa takie małe święta ulic z tym związane i w tym czasie osiemnastego, osiemnastego września w sobotę przy ulicy Głowackiego będzie można również spotkać się z pracownikiem Urzędu Miasta, wypełnić ankietę, porozmawiać na temat tych konsultacji w godzinach od, od dwunastej do, do osiemnastej. dwudziestego drugiego w dzień bez samochodu, który tradycyjnie kończy Europejski Tydzień Zrównoważenia Transpor- Zrównoważonego Transportu na ulicy Staszica od dziesiątej do szesnastej będzie podobny punkt. Poza tym spotkamy się też tutaj za kilka dni w czwartek o godzinie szesnastej, by właśnie w przestrzeni relaksu porozmawiać z mieszkańcami. I to będzie otwarta formuła. I to nie jedyne spotkanie w tym tygodniu, ponieważ tutaj w przestrzeni relaksu również w ramach tego Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu będzie się odbywać święto rowerzysty w niedzielę. I w najbliższą niedzielę również od godziny trzynastej także będzie można tutaj porozmawiać i, i zapoznać się właśnie i z ankietą, i roz, roz, no, jakieś tam wstępne pierwsze wątpliwości rozwiać. To jest ten początek, tak jak pani prezydent powiedziała, ten proces konsultacji będzie trwał. Ja też bardzo mocno się cieszę, że miasto wchodzi w formułę flamandzką. Będziemy jednymi z pierwszych w Polsce, bo jest to formuła stosowana u nas od niedawna. Nie jest łatwa do połączenia z polskimi przepisami, ale da się to zrobić. Polega ona na tym, że wybiera się zespoły projektowe specjalnie różniące się od siebie, czyli może być, to zależy od wyboru, ale zasada jest taka, że jeden zespół może być młody, drugi doświadczony, jeden lokalny, drugi gdzieś nawet z zagranicy. I oni później rozmawiają z mieszkańcami. Nie muszą też jakby rozmawiać o całości, to też może być podzielone na pewne aspekty, ponieważ park to jest specyficzna przestrzeń, gdzie musi być taka ścisła korelacja architektów i architektów krajobrazu. To nie jest taki zwykły, normalny konkurs architektoniczny. Trzymam kciuki, wierzę głęboko, że to przyniesie naprawdę dobre efekty, no a potem, potem no to już przyjdzie czas na, na realizację, ale pewnie będziemy o tym rozmawiać przy następnych okazjach. Dziękuję bardzo.